Kochani, pamiętajcie, to tylko zabawa. W ten radosny sposób, z uśmiechem na twarzy, z kapeluszami na głowach, witamy wiosnę 2012. Tak jest, bardzo prosimy was serdecznie tutaj do nas. Ktoś do mnie dzwoni. O, rodzina zimy dzwoni. Trudno, zima odeszła. Nie będziemy łączyć rozmów do zimy. Zapraszamy tutaj do nas, kochani. Już za chwilę na scenie zespół Flash Creep. Ten zespół prezentuje muzykę związaną z nurtem morskim. Nie z nurtem Leśnicy, tylko z nurtem morskim. Dlaczego? O tym już za chwilę sami powiedzą. Powitaliśmy wiosnę? Nie słyszę. No, teraz to na pewno powitaliśmy. Odtrąbiliśmy nadejście wiosny. Odtrąbiamy teraz rozpoczęcie koncertu zespołu Flash Creep.
Witamy serdecznie. Słuchajcie, skoro pan prowadzący powiedział, że za 120 ile? 4 lata? 8. 8. Za 128 lat za tą kamienicą będzie plaża, więc musimy was przystosować do fachu morskiego, bo prawdopodobnie jak dorośniecie, to... No nie, to nie wy. Wasze dzieci albo wnuki będą marynarzami, więc musicie im przekazać wiedzę marynarską. My postaramy się przekazać wam jak najwięcej tej wiedzy podczas tego koncertu. Ale ponieważ nasz rejs, w który was chcemy zabrać, jest lekko polarny czy zimowy jeszcze, mimo że wiosna jest odtrąbiona, to musimy was trochę rozgrzać. I tak na samym wstępie
Robimy tak,
nauczymy was pewnego refrenu i pewnej zabawy ruchowej, że się tak wyrażę.
Proponuję troszeczkę miejsca wokół siebie zrobić. Ja będę wam pokazywała, jak mamy się zachowywać podczas tego refrenu. Hej ho, żagle staw, ciągnij linę i się baw. Hej ho, śmiało steruj statkiem, który jest z papieru.
Hej!
Uwaga, wszyscy pokazujemy, bo będzie coraz szybciej.
A więc żegnaj mi, kochana ma, za chwilę wypłyniemy w długi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię. Z kapitanem tym płynę już nie pierwszy raz, znamy się od wielu, wielu lat. Jeśli z dobrym żeglarzem radę sobie dasz, jeśli nie, toś cholernie padł. A więc żegnaj mi, kochana ma, za chwilę wypłyniemy w długi rejs.
Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię. Z kapitanem tym płynę już nie pierwszy raz, znamy się od wielu, wielu lat. Jeśli z dobrym żeglarzem radę sobie dasz, jeśli nie, toś cholernie wpadł. Pożegnaliśmy ląd, słuchajcie, pożegnanie Białogardu tym razem, nie Liverpoolu.
Wiecie, co to są, a w ogóle jakie są stwory morskie? Proszę, dziewczyny. Może być rekin. No. Mors. Proszę, chłopczyk. Może być. Proszę. Ośmiornica. Ośmiornica, ale stwór.
A może takie bardziej bajkowe stwory morskie.
Bajkowe, takie baśniowe. No. Pingwin. No. Wieloryb. A znacie taką kobietę, która ma ogon rybi? Jak ona się nazywa? Syrena. Syrena.
I o to nam właśnie chodziło, zaśpiewamy wam piosenkę o syrence. A mały mes mój bliski płaczu był, mówiąc, będzie z nami źle. Ojciec i matka z całych swoich sił opłakiwać będą mnie. Choć się fala pieni w krąg, chociaż sztorm szaleje wciąż, to my żeglarze weselimy się, a lądowym szczurom jest źle, jest źle, jest źle, a lądowym szczurom jest źle, jest źle, jest źle. Bierzcie przykład z tych małych dzieciaczków i tańczymy! I w noc nadeszła, dumny statek nasz Neptun wziął królestwo swe. Oj, że więcej żadnej z moich córek nie waram się, choć się fala pieni w krąg, chociaż sztorm szaleje wciąż, to my żeglarze weselimy się, a lądowym szczurom jest źle, jest źle, jest źle, a lądowym szczurom jest źle, jest źle, jest źle, choć się fala pieni w krąg i klaszczemy. A lądowym szczurom jest źle, jest źle, jest źle.
Uwaga, znowu się musimy rozgrzać.
Będziemy mieć równouprawnienie. Tutaj jest bardzo po marynarsku ubrany motocyklowy, prawda, marynarz, bardziej dockers gdzieś z Liverpoolu na przykład, tak? Ja przystosowałem się do święta, znaczy do tego festiwalu kapeluszy w Białogardzie. Także ja będę waszym pokładowym gadułą i szantymenem. A pojęcie szantymen wyjaśnimy później. Pojawiło się również pojęcie mesboja, czyli takiego młodego człowieka, który był zaciągnięty czy wzięty na pokład dawnego żaglowca i spełniał, że tak powiem, najmniej opłacane funkcje na pokładzie. Piotrek opowie wam.
Był to często dzieciak bardzo młody, 6-8 lat. I tak jak zaciągałem do wojska i był doboszem na przykład w wojsku, to pewnie o tym wiecie, czytaliście bajki, czy rodzice wam mówili. Tak w marynarce był brany jako taki bardzo młody człowiek, przynieś, wynieś, pozamiataj tak zwany.
Jak? Jak? O, kochani, mamy żeglarza, tararara, powiedział, wiecie jak powiedział? Sterburta. No, proszę bardzo. A i mamy burtę jaką? Prawą i burtę lewą. No i teraz co jeszcze mamy na statku? Taki długie, pionowe. Nie, to znaczy tak, są statki, które mają kominy, to są statki parowe. A na żaglowcu jest? Masz taki patol wielki, tak? A co na tym maszcie jest? Co jest za wiesz? Co? Żagiel, dokładnie żagiel jest. Proszę bardzo, żagiel jest. I jeszcze, żeby chodzić po tym statku, to co na tym statku jest, żeby można było chodzić? Deski, dobrze.
Jak się te deski nazywają?
Deski! A deski się nazywają?
Pokład, no.
Czyli co? Chłopaki wracają i już wiemy, że statek ma z przodu co?
Dziób, rufę.
Dziób, z tyłu rufę. O, żeglarka, proszę bardzo. Prawa burta, lewa burta, pokład, bo musimy po nim chodzić. Maszty, a na maszcie są żagle.
A jak statek skręca? Za pomocą czego?
Ster. O, kochana, żeglarka jesteś.
Dobrze, steru. No i teraz nauczymy się kolejnego refrenu, bo całych piosenek was nie będzie.
Rozgrzewki.